Omówię zadanie liczby silne. W zadaniu liczby silne najpierw mieliśmy zdefiniowane, czym jest silnia. Silnia to jest po prostu iloczyn kolejnych liczb naturalnych od 1 do jakiegoś k. Czyli na przykład silnią jest liczba 1, 2, 6, 24 i na przykład jeszcze 120 i tak dalej. No i było zdefiniowane, czym jest liczba silna. Liczba silna to jest suma parami różnych silni. Czyli na przykład liczba 1 jest liczbą silną, liczba 2 jest liczbą silną, liczba 3 jest liczbą silną, bo jest to 1 plus 2. Liczba 4 nie jest liczbą silną. 2 plus 2 się nie liczy, bo nie są to parami różne silnie. Analogicznie liczba 5 nie jest liczbą silną, liczba 6 jest liczbą silną, 7 też jest liczbą silną, bo to jest 6 plus 1, 6 plus 2, czyli 8 to też liczba silna, 6 plus 2 plus 1 to też liczba silna, a 10 to nie jest liczba silna. No i mamy zdefiniowane te liczby silne. No i zadanie, jakie było do rozwiązania, to było wyznaczyć na przedziale od A do B, wyznaczyć na przykład od 5 do 8, ile wynosi suma liczb silnych z tego przedziału. Czyli na przykład od 5 do 8 liczby silne to 6, 7 i 8, no i ich suma wynosi 21. No i takie było zadanie. Problemem jeszcze mogło być to, że tych zapytań było dość dużo, to znaczy nie dostawaliśmy jednego pytania, ile wynosi suma liczb silnych od A do B, tylko wiele takich zapytań i trzeba było wiele tych zapytań obsłużyć szybko. Jak to rozwiązać? Z pozoru wydaje się, że ograniczenia w tym zadaniu są duże. Te liczby A i B mogą być potencjalnie duże. Tak się wydaje, że jest to duży problem. Okazuje się jednak, że nie jest to aż taki duży problem, ponieważ liczb silnych zgodnych z ograniczeniami zadania jest mało. Zobaczmy, że silnie, wartości silni rosną bardzo szybko. Rosną wykładniczo szybko, tak? Następna silnia to już jest 720, kolejna silnia to jest 5040, kolejna silnia to jest ponad 40 tysięcy i tak dalej. Co więcej, tempo wzrostu tych silni jest coraz większe. To znaczy, że wystarczy zaledwie kilkanaście tych silni, żeby przekroczyć każdy sensowny zakres tych wartości A i B. Czyli liczba silna będzie się składała z co najwyżej kilkunastu silni. I co więcej, każda z tych silni będzie występować co najwyżej raz. To znaczy, jeżeli tutaj będziemy rozpatrywać silnię do k silnia, No to wszystkich tych liczb silnych, które jako składniki zawierają wartości od 1 silnia do k silnia, będzie 2 do potęgi k tej. Dlaczego? No bardzo prosto. Każda silnia albo będzie wzięta do sumy, albo nie. Czyli pytamy się, ile jest takich podzbiorów zbioru k-elementowego? No właśnie, dowolnych podzbiorów zbioru k-elementowego tak naprawdę. Tak? No jest ich 2 do potęgi k tej. No tutaj chyba wyrzucamy liczbę 0 z rozważań, więc może będzie ich 2 do potęgi k minus 1, bo tutaj byśmy mieli jeszcze liczbę silną 0, która nie jest uwzględniona w ogóle. W sensie żadna z tych liczb nie zostałaby wzięta, no to wtedy wynikiem byłoby 0. No ale jest ich nie więcej niż 2 do potęgi k. Przypominam, że k jest rzędu kilkanaście. No więc ta liczba jest rzędu miliona lub mniej. Tak? Czyli wolno nam, jeżeli potrafimy szybko wygenerować wszystkie podzbiory tych wartości, to potrafimy wygenerować wszystkie liczby silne. Czyli na przykład jeżeli będziemy mieli sobie policzone tablicę silnia, to mogę sobie zrobić wygenerowanie wszystkich liczb silnych na przykład na dwa sposoby. Jeden sposób jest taki, że robimy pętlę od 1 do 2 do potęgi k minus 1. Robimy taką pętlę. No i dla ustalonej wartości i próbujemy odkodować, jaki podzbiór ona reprezentuje. Ta technika nazywa się maski bitowe. Spróbujmy zastanowić się, o co w tym chodzi. Jeżeli mamy ustalony, czyli ponumeruję sobie wszystkie podzbiory od 0 do 2 do potęgi k minus 1. Rozpatruję tylko niepuste podzbiory, dlatego będę szedł od 1. No i teraz, jeśli tą liczbę i odczytam w systemie dwójkowym, tak, czy jeżeli odczytam sobie, ile wynosi ta liczba i w systemie dwójkowym, to umówię się sam ze sobą, że ostatnia cyfra dwójkowa będzie decydować o tym, czy chcę wziąć do sumy jeden silnia. Przedostatnia od końca, czy przedostatnia będzie decydować, czy biorę dwa silnia. Kolejna od końca, czy biorę trzy silnia i tak dalej. Czyli na przykład jeżeli mam sobie jakąś wartość, no nie wiem, strzelam, maska bitowa niech będzie 14, no to liczba 14 dziesiątkowa, tak? W systemie dwójkowym to jest 0, 1, 1, 1. Czyli to będzie oznaczało, że nie mam ochoty wziąć jeden silnia. To będzie oznaczało, że mam ochotę wziąć dwa silnia, że mam ochotę dodać trzy silnia i że mam ochotę dodać cztery silnia. Czyli jakby 14. z kolei możliwość będzie reprezentowała liczbę silną 24 plus 6 plus 2, czyli 32. Ok. A zatem jestem w stanie wygenerować wszystkie liczby silne. To jest jedna z metod, te maski bitowe to jest jedna z metod. Jak odczytać ten system dwójkowy, no moglibyśmy sobie systematycznie dzielić, sobie najpierw przepisać do jakiejś zmiennej j, żeby jej nie zatracić. Moglibyśmy sobie systematycznie dzielić tą zmienną j, póki ona jest większa od zera, tak? Dzielimy przez 2. No i pewnie sprawdzalibyśmy, czy zmienna j jest nieparzysta. Jeżeli jest nieparzysta, tak, czyli odczytujemy ostatni bit liczby j, czyli mamy liczbę na przykład 14, odczytujemy, czy to jest liczba parzysta, czy nie, i to determinuje, czy biorę jeden silnia do wyniku. Następnie dzielę przez 2, co pozbywa się tego ostatniego bitu. Mam liczbę 7 i teraz patrzę, czy liczba 7 jest parzysta, czy nieparzysta i to determinuje, czy wziąć dwa silnia do wyniku i tak dalej. Inna opcja, zamiast tych masek bitowych moglibyśmy zastosować rekurencję, to znaczy moglibyśmy sobie rozpatrywać takie drzewko możliwości. Najpierw opcja byłaby taka, że biorę jeden silnia do wyniku, a potem byłaby opcja, że nie biorę jeden silnia do wyniku. Potem każda z tych opcji rozbija się na dwie możliwości. Albo biorę jeszcze dodatkowo dwa silnia do wyniku, albo nie biorę. Tutaj biorę dwa silnia do wyniku, tutaj nie biorę. No i potem każda z tych dwóch możliwości rozbija się na kolejne dwie możliwości, czy wziąć do wyniku trzy silnia i tak dalej. Czy pewnie miałbym jakąś taką funkcję rekurencyjną, nazwijmy ją go, która pamiętałaby, jaką mam bieżącą silnię, znaczy w sensie jaką mam bieżącą liczbę silną, nazwijmy ją jakieś L, przy jakiej jestem pozycji, czyli czy teraz zastanawiam się, czy wziąć jeden silnia, czy teraz zastanawiam się, czy wziąć dwa silnia, czyli jakby na którym poziomie tej rekursji będę. No i pewnie bym się jakoś rozbijał rekurencyjnie, albo biorę L plus silnia Od P, no i P plus 1, albo po prostu nie biorę tej silni i decyduję się gdzieś dalej. No i tutaj pewnie byłby warunek, jeżeli już zabrnąłem za daleko, to znaczy jeżeli już podjąłem decyzję o tych wszystkich k, czyli jeżeli P jest tam większe niż k, no to na jakąś tablicę liczb silnych, liczby silne, pushback albo append, w zależności od tego, w jakim języku sobie piszę, dodaj sobie liczbę, no L, no i return. Niezależnie od tego, którą metodę zastosujemy, to będzie działało w czasie prawdopodobnie 2 do potęgi k tej, no razy k, bo tyle wynosi przeciętnie długość. K przez 2 to jest przeciętna długość takiego zbioru, który rozpatruję. Więc tyle też kosztuje mnie jego wygenerowanie. Bez znaczenia. Mam tyle czasu, żeby sobie na to pozwolić. Ta wartość 2 do potęgi k tej w przypadku tego naszego zadania jest tam nie większa niż milion razy, nie więcej niż 20. To jest może 20 milionów operacji, może nawet mniej. No dobrze. To zależy, ile wynosi k tak naprawdę. No dobrze, czyli jestem w stanie wygenerować sobie te wszystkie liczby silne. Tak? Jeżeli zrobię to mądrze, to te liczby silne będą od razu uporządkowane. Jeżeli zrobię to niemądrze, to mogę je posortować. Bez znaczenia. Mam sobie tablicę liczb silnych i mogę ją uporządkować. No i teraz, kiedy mam już tablicę liczb silnych, czyli na przykład chciałbym mieć taką tablicę z grubsza. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9. Jaka by była następna liczba silna? Następna liczba silna to byłoby 24, prawda? Potem byłoby gdzieś 25, 26, 27, na przykład 30. Tak? Taką tablicę bym chciał mieć. Zakładam, że już ją mam, że sobie ją tą funkcją go wyliczyłem albo tymi maskami bitowymi. No i kiedy już mam tą tablicę, no to muszę się zastanowić, w jaki sposób należy szybko rozpatrywać te podzadania, znaczy te zapytania. Pierwsza rzecz, którą mogę zrobić, to mogę zastosować sztuczkę zwaną sumy prefiksowe. To znaczy każde zapytanie od jakiegoś miejsca do jakiegoś miejsca mogę rozbić sobie na dwa zapytania. Zapytanie, ile wynosi suma liczb silnych do 8, a następnie odjąć od tego, ile wynosi suma liczb silnych do 4.
Czy mam taki problem? Mogę sobie każde takie zapytanie, ile wynosi suma liczb silnych na przedziale od A do B, sprowadzić do dwóch zapytań. Jednego, ile wynosi suma na przedziale od 1 do B, no i odjąć od tego, ile wynosi suma na przedziale od 1 do a minus 1, czyli biorę to, co potrzebuję z naddatkiem i odejmuję to, czego nie potrzebuję w danym zapytaniu. No i teraz byłoby fajnie, gdybym umiał odpowiedzieć na pytanie, ile wynosi suma liczb silnych do jakiegoś zakresu. No to zastosujmy sztuczkę o sumach prefiksowych ponownie, to znaczy policzmy sobie taką czerwoną tablicę, ja ją będę indeksował od miejsca odrobinę na lewo od tej tablicy i będę sobie pamiętał, jaka jest suma liczb silnych do danego miejsca. Czyli jaka jest, na przykład tutaj ta wartość jest 12, ponieważ suma wszystkich liczb silnych do 6 to 12 i tak dalej. Czyli mam sobie policzone taką tablicę. I teraz, gdybym potrafił jakoś zidentyfikować, z których komórek należy skorzystać, to mógłbym odjąć dwie czerwone liczby od siebie i rozwiązać zadanie. Czyli teraz mam taki problem. W tej tablicy niebieskiej muszę znaleźć największą liczbę, która nie przekracza mi tego zakresu B. Bo pytam się, ile wynosi suma liczb silnych do 8. Czyli muszę znaleźć w tej tablicy największą liczbę, która nie przekracza 8. Tutaj akurat jest liczba 8. No i wtedy odczytuję sobie, że suma liczb silnych do 8 wynosi 27. No i analogicznie tutaj będę musiał znaleźć sumę liczb silnych do co najwyżej 4, czyli szukam w niebieskiej tablicy największej liczby, która nie przekracza 4, jest to 3, no i odczytuję wynik tego, co nie jest mi potrzebne. No i to 27 odjąć 6 pozwoli mi uzyskać wynik zapytania 21. Czyli teraz pytanie, jak znaleźć w tej mojej niebieskiej tablicy największą liczbę, która nie przekracza danej wartości. No można do tego zastosować wyszukiwanie binarne. Tablica niebieska jest posortowana, więc możemy zgadnąć, gdzie znajduje się dana wartość nie przekraczająca tego limitu. Tak? Czyli strzelam sobie w środek tej tablicy, no i to eliminuje mi połowę tej niebieskiej tablicy. Czyli w logarytmicznym czasie jestem w stanie znaleźć końce tego przedziału. W logarytmicznym czasie od tych Od tego 2 do potęgi k. Czyli w czasie k tak naprawdę jestem w stanie znaleźć, w kilkunastu operacjach jestem w stanie znaleźć końce tego przedziału, no i potem odejmuję od siebie dwie sumy prefiksowe. Czyli zanim zacznę analizować jakiekolwiek zapytania, najpierw mój program powinien sobie wygenerować wszystkie liczby silne. Robimy to albo maskami bitowymi, albo rekurencją, bez znaczenia. Następnie przygotowujemy sobie tą tablicę sum prefiksowych. To 0 tutaj dodałem na samym początku po to, że potencjalnie a może być równe 1. No i jeżeli tak, to wtedy a minus 1 jest równe 0. No czyli w takiej sytuacji pewnie będę chciał odjąć 0, bo ten przedział mnie satysfakcjonuje od 1 do coś tam. To takie ułatwienie implementacyjne, żebym nie musiał osobno ifować w przypadku z a równym 1. Czyli przygotowuję się na zapytania pieczołowicie, to znaczy jeden raz obliczam sobie tą tablicę liczb silnych, jeden raz obliczam sobie tą tablicę sum prefiksowych, no i następnie, kiedy już jestem uzbrojony w tę tablicę, przystępuję do analizy zapytań. No i kiedy dostaję te różne zapytania, no to odpowiadam na nie tak jak trzeba, wyszukiwaniem binarnym. Jest jeszcze jeden pomysł, jak można troszeczkę inaczej rozwiązać tą drugą część zadania. Druga część zadania z grubsza sprowadza się do tego, że muszę odpowiedzieć na dwa osobne zapytania. Kiedy będę znał odpowiedzi na te dwa osobne zapytania, no to będę umiał ustalić, jaki jest wynik danego zapytania, które dostałem na wejściu. W sumie nikt nie sprawdza, w jakiej kolejności ja naprawdę obliczę te odpowiedzi. Czyli w szczególności może mógłbym posortować sobie te zapytania w kolejności takiej, jaka będzie dla mnie wygodna. Na przykład w kolejności rosnącej. Czyli musiałbym sobie gdzieś zapamiętać, jakie były naprawdę te zapytania, w jakiej kolejności przyszły do mnie zapytania, w jakiej kolejności będę miał wypisywać odpowiedzi, że na przykład zapytanie pierwsze dotyczyło wartości b równej 8 i wartości a minus 1 równej 4. Następnie porządkuję sobie zapytania w kolejności rosnącej, no i mógłbym takim przeszukiwaniem liniowym na tej czerwonej tablicy przechodzić do coraz to większych zapytań. Czyli im większy będzie zakres tego zapytania, tym potencjalnie większa będzie ta suma prefiksowa, która będzie wynikiem tego zapytania.
No i kiedy zrobię sobie taki przelot wszystkich tych zapytań, to zauważcie, że tylko jeden raz wystarczy mi przejść tą czerwoną tablicę, bo im większe jest zapytanie, tym ten wskaźnik, jakby, który reprezentuje odpowiedź, przesuwa się tylko w prawą stronę. Czy jestem w stanie posortować sobie zapytania w czasie tyle, ile jest zapytań razy logarytm z liczby zapytań, zapisać sobie w tablicy odpowiedzi na te zapytania, a następnie przy wypisywaniu wyników dopiero przystąpić na samym końcu do wypisania zbiorczego wyników wszystkich zapytań, no w kolejności takiej, jak naprawdę były, w kolejności takiej, jak naprawdę do mnie te zapytania przychodziły. No i wtedy nie ma konieczności implementacji wyszukiwania binarnego, no ale w zamian za to dostajemy troszeczkę więcej męczenia się z tym, że najpierw musimy przesortować sobie zapytania, ale z drugiej strony musimy pamiętać, jakie one były oryginalne i w jakiej kolejności mamy udzielić odpowiedzi. No więc tu można było sobie wybrać tak naprawdę, którą z tych dwóch trudności woli się rozwiązać. Oba te rozwiązania otrzymywały oczywiście maksymalną punktację.